System studiów dualnych to jest swego rodzaju novum, a szczególnie u nas w uczelni. Jest to jeden z systemów, który zapewnia lepszy kontakt studenta z przedsiębiorcą, czyli z osobą, która będzie tego studenta zatrudniała. Żeby poznać swojego pracownika, dobrze jest mieć z nim zajęcia, dobrze jest patrzeć, jak on wcześniej pracuje jako student, żeby później rozpoznać, czy taka osoba nadaje się do współpracy dalszej, czy może nie. My jako uczelnia poznajemy pracodawców od strony tej dydaktycznej. Niektórzy na pewno mają lepsze zdolności, niektórzy mają troszeczkę może nie tak duże i wtedy jesteśmy w stanie wyłapać dobrych dydaktyków wśród osób, które są praktykami. My musimy w 50% zatrudniać praktyków i korzystać z usług praktyków jako uczelnia, która prowadzi tylko i wyłącznie kierunki praktyczne. A więc nasza korzyść w tym momencie też jest duża. Zgłosiło się ponad 14 firm. Rozszerzyliśmy też możliwości, jeżeli chodzi o kierunki. Już w tej chwili 4 kierunki są na uwadze, jeżeli chodzi o kształcenie dualne, a więc społeczeństwo pracodawców przyjęło to bardzo dobrze. To są firmy głównie z naszego regionu. Różny przekrój jest firm, od zarządzania poprzez mechanikę i budowę maszyn, a więc firmy tego typu.
No, liczymy na wsparcie młodych, przyszłych inżynierów. No nie ukrywamy, bo wiadomo, jesteśmy firmą innowacyjną, która się dynamicznie rozwija, jak to, że myślę, że z powodzeniem nam wspomogą w tej działalności naszej. No w tej chwili są poszukiwani pracownicy po szkołach zawodowych, technikach, jak i również są poszukiwani inżynierowie, mechanicy, logistycy, bo tak jak panu wiadomo, no nasza firma jest firmą, która realizuje w 95% zadania poza terenem firmy, czyli pół Polski i nie tylko, no, delegacje, poza granicami kraju również.
Od wielu lat ja pracuję z kolegą, który pochodzi z tej uczelni, jest absolwentem i on nas zbliżył. Od 2 lat Współpracujemy, zatrudniając, w zasadzie biorąc na praktyki studenckie studentów z akademii. Niektórzy z nami zostają najdłużej, są zatrudniani. W tym roku wzięliśmy świetnych ludzi, bardzo jesteśmy z nich zadowoleni. Namawiamy panią dziekan Chodykę na otwarcie kierunku testowania oprogramowania. Wiemy, że ludzie znajdują pracę jako testerzy w branży IT, często dość przypadkowo. Warto pomyśleć o tym, by byli kształceni na uczelni, na akademii takiej jak ta. Wierzymy, że to może być dobrze zrobione tutaj na miejscu, bo no, widzimy ludzi, których zatrudniamy, pochodzących z akademii.